Słuchajcie, i teraz na scenie pojawi się kolejny bojownik, dzięki któremu ludzie poza nami, ludzie poza internetem usłyszeli o Nowej Prawicy, którzy zobaczyli, że istnieje coś takiego jak Nowa Prawica, usłyszeli nasze poglądy. Ktoś się wreszcie dowiedział, o co nam chodzi. I takich jak nas jest teraz coraz więcej. I jednym z tych pierwszych bojowników, którzy zaistnieli w mediach, jest Konrad Berkowicz! Dwójka w okręgu małopolsko-świętokrzyskim. Jest z nami Konrad, który przyjechał z Krakowa dzisiaj. Jeszcze raz witamy go serdecznie w Warszawie.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Bardzo dziękuję za przybycie tutaj w tej chwili, właśnie w tej szczególnej chwili, bo to jest moment, w którym przedstawiciele tego systemu, w którym media i politycy poświęcają bardzo dużo swojego czasu i bardzo dużo swojej energii po to, żeby nas atakować. Atakują nas, bo wiedzą, że jesteśmy śmiertelnym zagrożeniem dla tego ustroju. I my się z tego cieszymy, bo my chcemy ten ustrój zmienić. My chcemy ten ustrój zmienić, zaczynając od Unii Europejskiej. My jesteśmy Unii Europejskiej przeciwnikami i często jesteśmy pytani, dlaczego w takim razie startujemy w eurowyborach. Odpowiedź na to pytanie jest bardzo prosta. Dlatego, że biurokracja, złodziejstwo, marnotrawstwo, totalizm, lewactwo Unii Europejskiej dotyka również jej przeciwników. Każdy, kto jest atakowany, ma prawo się bronić. I my idziemy tam po prostu, żeby się bronić. Żeby się bronić przed unijną biurokracją i żeby się bronić przed unijną propagandą. A ta propaganda mówi nam, że każdego roku dostajemy z Unii Europejskiej 25 miliardów złotych. Natomiast nie mówi o tym, że jednocześnie każdego roku na samą obsługę długu publicznego płacimy 42 miliardy złotych. Nie mówi o tym, że mimo że płacimy te 42 miliardy, ten dług publiczny rośnie w zatrważającym tempie. Nie mówi o tym, że ten dług publiczny wynosi już ponad bilion złotych. I ten katastrofalny stan finansów europejskich, katastrofalny stan gospodarki europejskiej wynika z tego, że odrzuciliśmy europejskie zasady. Jedna z tych zasad mówi: nie kradnij, a zabieranie jednym, żeby dawać drugim, to jest oczywiście kradzież i ci ludzie, którzy to robią, są oczywiście złodziejami.
O tym, że oni są złodziejami, wszyscy wiemy, ale pamiętajmy, że oni są złodziejami szczególnie niebezpiecznego gatunku. Oni kradną nam nie tylko nasze pieniądze w podatkach, kradną nie tylko nasze pieniądze w łapówkach, oni kradną nam nasze wartości. Odebrali nam solidarność. Solidarność to jest dobrowolne pomaganie sobie nawzajem. W zamian dali nam solidarność przymusową, a solidarność przymusowa to jest socjalizm. Odebrali nam sprawiedliwość, w zamian dali nam niesprawiedliwość, bezczelnie nazywając ją sprawiedliwością społeczną. Odebrali nam normalność, odebrali nam piękną różnicę między kobietą a mężczyzną i w zamian dali nam kobietę z brodą na Eurowizji i Annę Grodzką w Sejmie. I wreszcie odebrali nam wolność. Wolność dysponowania własnymi pieniędzmi. Co dali nam w zamian? W zamian dali nam prawo do skomlenia o zasiłki, prawo do skomlenia o dotacje. Zrobili z nas po prostu żebraków. My mówimy temu nie. My nie jesteśmy żebrakami, a oni nie są naszymi łaskawcami. Bo jedyne pieniądze, które oni mają, mają dlatego, że ograbili nas z nich w podatkach. My musimy z tym skończyć i możemy z tym skończyć. Możemy z tym skończyć, to pokazuje historia, bo w styczniu 1990 roku wyprowadzono sztandar PZPR-u. Dzisiaj nadszedł czas wyprowadzić sztandar Unii Europejskiej.
Konrad Berkowicz, dwójka w okręgu małopolskim. Dziękujemy Konradowi.